Cześć wszystkie przywołkery, super jest dzwoneczek, a to jest mój outfit od, je- od, od jeden do dziesięciu. Koszulka taka motylkowa i spodnie takie, mm, takie, a, mm, no, że takie, no, o, takie, takie długie, niebieskie. Po prostu wiem, co ja zrobię. Po prostu o tak. Widzicie? O takie. Jak już wiecie, to jest od jeden do dziesięciu. Dobra. I jeszcze, nie wiem, czy dałam, nie wiem, czy przypomniałam, ale dajcie łapkę, super jest dzwoneczek. <clears throat> Przechodzimy do odcinka z dziesiąta trzydzieści pięć. No i ile ma mój ma pierwszy kanał subów? <clears throat> Pierwszy kanał, czyli Fanka Pyszną Jeziora, ma dziewięćset siedemdziesiąt jeden subów. Fanka Pyszną Jeziora ma. A Julia Gaming ma nadal y, dwadzieścia cztery subów. <clears throat> Ale chciałam, chcę taki odcinek, że przykleję naklejki, ale tytuł będzie przykleję dwadzieścia naklejek do albumu. Bo nie mogę, przykleję naklejki do albumu, to będzie takie, to tak już taki tytuł dałam, dawałam takie. No ale ja chcę teraz, bo mam ich chyba dwadzieścia naklejek, ale możecie by policzyć. <clears throat> Tu policzę. Albo nie, nie, gdzie jest najwięcej? Masz na to dziesięć sekund. Raz, <clears throat> dwa, trzy, cztery, pięć, <clears throat> sześć, siedem, osiem, <clears throat> dziewięć i dziesięć. Teraz ja policzę. <clears throat> Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu jest sześć. Tu. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, na dwa, na trzy, na trzy, na. To jest czternaście już. czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, na, na dwadzieścia. I mam już dwadzieścia naklejek. To jest w sumie sporo. Mam album. Ile miałam wcześniej naklejek w albumie? <clears throat> Miałam dwadzieścia jeden. No to zobaczcie. To, e, więc tak. Dobra. Hmm. Jaką teraz przykleić najpierw naklejeczkę? Czy jest mój arbuz? No nie, ale o, pizza jest. Tu położę sobie wszystkie naklejki i pizza. Od moich najlepszych zaczynam, bo to jest bardzo fajne. Jak najlepsze od moich najlepszych. Pizza, co mam pod pizzę?
Ale czy jest na przykład... O, to mam. Koszyk. <clears throat> Koszyk to jest dwadzieścia trzy już. A ta pizza była dwadzieścia dwa, teraz dwadzieścia trzy jest koszyk. <clears throat> dwadzieścia cztery to będzie portfel. Portfel Paweł. Napiszcie, czy już wy macie, czy wy już macie jakiegoś <clears throat> Biedroniaka, jak nie, no to napiszcie, czy tak, czy nie. Napiszcie, ile macie naklejek, bo ja mam na razie dwadzieścia cztery. dwadzieścia pięć to będzie lodówka Lucynka. Jako dwadzieścia pięć, pasuje taka. A. <clears throat> Teraz na przykład może dajmy szansę, komu możemy dać tu szansę? Ym, Paragonie, Paragon Piotrek, jako dwadzieścia sześć. <clears throat> dwadzieścia siedem jako mm, Bugder Bogdan. dwadzieścia siedem, tak. Bugder Bogdan. Jak przyklejam, jak przyklejam naklejki, to mam te odcinki długie, wiecie o tym, bo niektóre mają po sto ileś, a za niedługo mają dwieście. Ale no, że brakuje im do dwustu, a, a jest taki jeden, że ma czterysta ileś. No i, i chyba będę robiła też czasami odcinki, ja przyklejam naklejki, bo to bardzo, no, fajne odcinki, i tam mam dużo naklejek. Yy, Bugder Bogdan to było dwadzieścia siedem. Ale jutro to chyba będzie, będę pokazuję swój piórnik. Dobra, jakie to mam jeszcze? Może jajka Januszki w sumie. Jako dwudziesty ósmy. Albo... No tak, jajka Januszki. Jako dwadzieścia siedem. W sumie dwadzieścia osiem. Jajka Januszki. Bo ja, bo ja to... O, na razie tak się prezentuję. Ale ja, ja mam takie, mam takie <clears throat> krzesło i tam mam ten album i tu przyklejam. Może teraz masło ma, macie jako dwudziesty dziewiąty. <clears throat> Nie wiem, czy nie będę miała w sumie już e, czterdzieści naklejek do połowy ceny. Będę miała to, no to, to fajnie. Ale nie wiem, czy mama się zgodzi, żeby mi kupiła e, za połowę ceny mi Biedroniaka, bo e, ja chcę. Pizzę pa, Paola. Zaraz wam pokazuję, pokażę, jak się to prezentuje. W sumie, no jak wygląda i no, no wiecie, o co chodzi. <clears throat> trzydziesty to może Kasa Kasia, o, to jest moja w sumie najlepsza. Nie wiem, czemu ją wcześniej nie dam, a jest w sumie fajna. No ale już dobra.
<clears throat> Jako trzydziesty pierwszy. Hmm. A tu mam jeszcze. To może... Ogórki Oskarki. Jako trzydzieści jeden. <clears throat> To, to tak nierówno przy, przyklejone. Ja mam, muszę mieć wszystko równo, poczekajcie. Dobra, udało mi się już tak jak chciałam, to tak już przykleiłam naklejkę. Naklejkę. <clears throat> Teraz trzydzieści dwa, to może ciężarówka Czesia. Ciężarówka Czesia. Jako trzydzieści dwa. <clears throat> Jako trzydzieści trzy może Biedronka. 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 Jak to się nazywa ta Biedronka? Sklep Biedronka. O. A i tu jest ten Bóg, to jest, tu jest ta pizza pa, to nie jest prze, przez U, a przez pa, O. Pa, ala, pa, ol, pa, ola, pa, ola. Zobaczcie, widzicie, tu jest ta pizza pa, pa, ola. Ona przecież jest przez O, pa, ola. I ja chcę jakby ją jakoby na drugim. Wcześniej był chłopiec, to teraz będzie dziewczynka. Będę chciała trzydzieści trzy jako sklep Biedronka. A ten biały, który taki teraz jest taki nowoczesny sklep Biedronka, to to on jest... Um, to on jest też sklep Biedronka się nazywa. No zobaczmy, ile to jest sklep Biedronka? W sumie trzy. W sumie, bo jeden taki biały, taki, który był stary. Teraz jest taki z drzwiami, tak fajnie. I sklep Biedronka, trzecie urodziny i takie tak się prezentuje. No, no fajnie, fajnie. No i jako trzydzieści cztery na przykład Buder Bogdan. O, Buder Bogdan. Jako trzydzieści cztery. <clears throat> Jako trzydzieści pięć może ma Masło Maciej. Jako trzydzieści pięć. Masło Maciej. Jako trzydzieści sześć. Hmm, może Kasa Kasia? Tak, Kasa Kasia, Kasia. Jako trzydzieści sześć. trzydzieści siedem jako ogórki Oskarki.
trzydzieści osiem jako... Ej, zobaczcie. Zobaczcie, tu nie ma naklejek. Tu też nie ma. To tylko tu mi zostały. Dobra, trzydzieści osiem jako... trzydzieści osiem jako... trzydzieści osiem jako... Ciężarówka Czesia, o. trzydzieści dziewięć jako sklep Biedronka. <clears throat> Napiszcie mi, jakiego Biedroniaka lubicie, jakiego chcecie mieć, nie macie naklejek, napiszcie mi w komentarzu. I na przykład emotkę. Emotkę, bo nie ma emotki naklejkę, to może jakąś książkę. Jak dacie na przykład jakąś książkę albo zeszyt, to będzie wiadomo, że to chodzi o album na przykład. Albo nie, może nie. O, jak dacie na przykład plecak, to albo nie, szkoła, bo jest szkoła, to wiadomo, że można dać szkołę. No to dajcie szkołę, bo w, tutaj dajcie w koło szkołę, bo chodzimy do szkoły. No tak. Jako trzydzieści dziewięć, a jako czterdziesty Masło Maciej. Jako czterdziesty. Jako czterdziesty mas, Masło Maciej. I, I nie wiem, jak jest takie pole, to nie wiem, czy to przykleić, czy nie, bo jest super, możesz odebrać Biedronka, Biedroniaka za, yy, za, za czterdzieści naklejek, ale zobaczę, jak było w tamtej, w tamtej, w tamtej, chyba wiecie mi o co chodzi. Zobaczę gang produciaków i jak to było, bo już nie wiem. A nie. Nie widzę, to jak jest coś takiego, to nie przyklejajcie. Jest na przykład takie czerwone, niebieskie albo takie żółte. To nie, jak to takie napisane, że możesz odebrać książkę albo, albo, albo produkt Biedroniaka, to nie, to tam nie przyklejecie. Gdzie jest, gdzie jest z numerkiem po prostu przyklejajcie i już. Dobra. Mi już został tylko ogół. Ej, tu mam jednak, myślałem, że mam czterdzieści, a mam jednak czterdzieści jeden. I zostały mi ogórki, Oskarki. Napiszcie, jaka z wasza jest ulubiona liczba od tych wszystkich od jednego do osiemdziesięciu, bo moja to jeden. Ja będę zawsze pierwsza, albo nie. pięć, albo dziesięć, albo dwadzieścia. To są moje <laughs> najlepsze cyfry. Możecie napisać, jak, jak, jaka cyfra u Was jest najlepsza. No i co Wam mówiłam wcześniej, to też musicie dawać, pisać, no i I mam już, mam już czterdzieści jeden naklejek, to pa wszystkim przy łapkę górę, zabierze się dzwoneczek, musicie dodać tutaj sub, suby, żeby już było spotkanie z widzami na tysiąc subów. Jak mam siedemdziesiąt, jak mam dziewięćset siedemdziesiąt jeden subów, to ile mi jeszcze brakuje, żeby już było tysiąc? Jeżeli piszcie tutaj, pa wszystkim, przypomnę grę, zabierze się dzwoneczek, pa!